Zwycięstwa z rzędu to jest w końcu ta drużyna, jaką tutaj sobie pan wymarzył po tym przejęciu ŁKS-u.
Nie, no spokojnie, na razie mamy fajnie, że to wygrywamy, ale na razie jeszcze dużo pracy przed nami, także spokojnie, tu nie ma się co ekscytować trzema zwycięstwami. Zostało nam 5 meczy i trzeba zrobić, żeby myśleć najbardziej o meczu z Łowiczem, a tam co dalej będzie i że mamy 3 zwycięstwa, fajnie, tylko się cieszymy.
Tak patrzycie już w górę tabeli powoli?
Nie, nie, my patrzymy na mecz z Łowiczem, a tabela to wie pan, jak będzie, to na końcu se spojrzymy. Na razie nie ma co się niczym ekscytować.
Zapytam jeszcze Arkadiusza Mysonę, jego powrót dał dużo drużynie teraz w meczu ze Świtem.
No na pewno, bo mieliśmy akurat problemy z tą pozycją, Arek tu zagrał, chociaż to nie jest może jego pozycja. Na pewno doświadczenie jego i ogranie pomogło drużynie i zobaczymy dalej, pewnie będzie na innej pozycji grał, ale bardzo cieszę się, że wrócił do grania.
Łukasz Staroń zdobył bramkę na 2-0, pierwszą bramkę od ładnych paru tygodni. Cieszy to jego odblokowanie?
Na pewno. Dla mnie nie ma znaczenia, kto strzela bramki, najważniejsze, żeby zespół wygrywał, a kto będzie strzelał, niech strzelał. Na razie Robert królem strzelców może zostać, strzelał już chyba trzecią bramkę, także to nie ma znaczenia, kto strzela, to jest gra zespołowa, liczy się zespół.
Teraz mecz w Łowiczu, jakiego spotkania tam się można spodziewać?
Emocjonującego i na pewno walki z naszej strony, a co będzie, to boisko pokaże. Każdy mecz jest inny i wszystkiego się nie przewidzi.